Rozpętałem prawdziwe piekło gaczy. A tak serio to niczego nie rozpętałem. Tak serio to rozpętałem, ale połowicznie. Ogólnie ostatni film, jaki nagrałem, no zrobił duże wyświetlenia, nie spodziewałem się takich. Myślałem, że te wyświetlenia to będą, no wiadomo, że temat był mocarny, ale no nie nagrywałem długo, prawie pół roku i myślałem po prostu, że algorytm totalnie się zesra i nie będzie wyświetleń, będzie maksymalnie 100, może tam jedna osoba napisze komentarz, a komentarzy jest 92. Przychodzę teraz, żeby nagrać drugą część. Dlaczego? Żeby dać viewsy, proste. Dużo ludzi podzielało moje zdanie. Dużo ludzi mówiło, że ten region jest faktycznie no sypem, no sypem. Znaleźli się też tacy, którzy pisali, że im się podoba. No i spoko. I no, spoko, no jak się im podoba. Ale byli jeszcze niektórzy, niektórzy. Byli jeszcze niektórzy, którzy pisali totalne głupoty. Śmiesznie mi się odpisywało na te komentarze. Hejt na Natlan jest dosłownie wymuszony. Zachowujecie się, jakby Fontaine Quest był git. Jedyne, co w Fontaine było dobre, to akt 5. Eksploracja w Natlanie jest 100% lepsza od Fontaine. I zanim jeszcze przejdziemy do odpowiedzi, popatrzcie sobie na ten komentarz, pomyślcie sobie, jakbyście odpowiedzieli. No. I teraz popatrzcie tylko na stosunek łapek w dół do <laughs> komentarzy. Ale to jest opinia, a nie fakt. Nie ma nic złego w tym, że podoba ci się Nation of War. No musiałem napisać Nation of War, no bo to się prosi, to jest śmieszne. Hejt. To moja i pewnie wielu graczy innych frustracja. Gra do tej pory miała świetny storytelling. No z tym to się nie wiem, czy zgodzę. Minecraftowiec napisał tak. Popieram! Genshin ma w tej chwili pik fabularny, a innych coś boli. Gościu po prostu napisał, że jak tobie się nie podoba, to znaczy, że cię boli. No, może cię po prostu boli. Ktoś tu skwitował tak. Moc przyjaźni. Ach, fabuła. <laughs> Na co Minecraftowiec napisał tak. Jeszcze mi powiesz, że piąty akt Fontaine jest lepszy, to już będę miał absolutną pewność, że twoje zdanie jest tak samo ważne, co mrówki, które wczoraj zdeptałem. No gościu jest po prostu sigmą, chyba nie muszę tutaj mówić. Gościu jest po prostu... Ja w tym momencie poczułem się gorszy. Ty chyba kompletnie nie czytałeś tekstu, kiedy robiłeś Archon Questa. <laughs> Literalnie był ciekawy. Lore kapitana i Mawiki narzekasz. Dosłownie, jeśli aż tak ci się nie podoba ta gra, to najprościej jest nie grać, a nie tworzyć takie filmiki. Rozumiesz to? Jeśli nie podoba ci się nowy region, to nie grasz. Nie grasz, nie robisz Abyssa, nie eksplorujesz Fontaine'a, starej mapy, żeby sobie zrobić tam na 100% albo pozbierać primo. Nowy region ci nie pasuje, to wypierdalasz. W takim wypadku, czego od niego oczekiwałeś? No tu mu odpisałem sensownie, żeby nie było gadania 5 godzin bez głosu, tylko na przykład kilka mniejszych boss fightów takich jak w Wutheringu 2.0. I tutaj mógłbym już zakończyć kropką. No ale widać, że ten chłopak jest przypierdoleńcem, więc musiałem mu odpisać z przecinkiem. Tak, to się nazywa plan na zarobek. Oczywiste jest to, że dadzą dwie postacie na jedną fazę i największą ilość rolek do zdobycia w Lanternal. To było oczywiste, więc gdzie tu zdziwienie, bądź jak to inni nazywają chciwość. Zacznijmy od tego, zanim pokażę wam odpowiedź.
Że jeśli byłoby to oczywiste, to chciwość dalej <laughs> występuje. Po drugie, on to już to po prostu wiedział. To było oczywiste, jak gra wychodziła. On wiedział, że 4 lata później będą dwa banery na Lantern Lighta w tym samym czasie nowe postacie. To było po prostu oczywiste. <laughs> Ho, ho, bardzo zabawne. A tyle teraz tak serio na logikę. Ma to sens, co zrobili, zwłaszcza że dalsze update'y będą zapychaczami i raczej wątpię, że zainteresowanie nadchodzącymi postaciami było jakkolwiek duże w porównaniu do aktualizacji 0, od coś 0 do coś 3. Jego zdaniem, jak postacie są mniej popularne, to mogą zrobić gówno baner. Z perspektywy zarobku ma to sens. Tylko to nie było oczywiste, no przecież kurwa żadna inna gra tak nie robi. Ja rozumiem, że oni są zarobieni i mogą robić cokolwiek, ale to równie dobrze my możemy mówić o tym cokolwiek. Michael Myers napisał: tak z czapy, dlaczego w ogóle ktoś zaczął grać w tę grę? Dlaczego ludzie robili te czytane questy z małymi nagrodami? Dlaczego gramy w cokolwiek? Dlaczego w ogóle żyjemy? Proste questy z długimi dialogami, nieporywająca fabuła, rozgrywka prosta, bez urozmaiceń. Nic nie jest idealne, ale nie oznacza, że nie trzeba się starać, bo te postaranie z wewnątrz jest tym zapalnikiem do dalszych działań. Michael Myers ewidentnie wierzy tu w progres, wierzy tu, że Genshin może faktycznie być lepszy, ale chyba zapomniał, że to wszystko już było oczywiste od 4 lat. Teraz zaczyna się robić mocno. Po finale Archon Questa to wszystko, spodziewałem się większego plot twistu. Ja już hejtuję Hoyo od połowy Inazumy, ale gram dalej, bo grać się da. Tylko jedyne, co dam kaskę, to welki, bo 20 zł na miesiąc to nie jest dużo, a przynajmniej potem mam postać. No to prawda. Awatarek z Carlotką, bo to top 2 waifu, w WoWie lepsza tylko Kamilka. Chuj wie tak szczerze, jaką Kamilkę chodzi. Ja tu zaserduszkowałem, ale chuj wie, jaką Kamilkę chodzi. Po czym napisał tak: ja już mam Kamilkę z KBD, Carlotkę też bym chciał, ale bogaty nie jestem, mogę sobie kupić bla bla bla. Po czym ni stąd, ni zowąd pojawił się ktoś fryzową gierkę od Inazumy, dlatego przez następne 2 lata zdonajciłeś kilka postaci C6, a potem płakałeś na brak kontentu. Jest gównem, ale znowu zdonajciłeś C6. Ty nawet nie potrafisz logicznie ocenić czegokolwiek po wiadomościach, które się opowiadałeś, a potem jak często pytasz się na temat lore Genshina, to stwierdzam, że nawet poprawnie go nie przeczytałeś. Jedyne, co potrafisz spojrzeć swoim okiem, to cycki i dupy, co wielokrotnie udowodniałeś swoimi zwyrolskimi wiadomościami. No dobra, powiem teraz tak szczerze, no ja też nie gram dla fabuły, więc tutaj swój swego pozna. Zbijamy piąteczkę. Genshin i wuwa to gówno, tylko że wuwa jest na innym silniku i bardziej się starają ze względu na to. Mają bardzo niski fanbase, gracze muszą się starać, aby zarabiać pieniądze. Jest to prawda, ale no dzięki temu nie są gównem, nie? A to, że Genshin jest syfem, to wie wielu, ale ma pozycję na rynku, że dosłownie nie muszą nic robić, bo znajdą się tacy jak ty, którzy pomimo narzekania i tak zapierdolą sobie C6. Zaczyna się robić grubo i kolega mu napisał: no tak, mam Furinę C6 i Clorinde, tylko że to są rolki zagranie, które się uzbierały. W pół roku jesteś w stanie uzbierać C6 przy dobrych wiatrach, jak RNG pozwoli. Na side koncie mam już 55k primo, a ostatnio wyzerowałem się przed Natlanem, jak była Nawia. Okej, on już nie dostał tutaj odpowiedzi, tylko ja mam teraz pytanie. No ciężko mi się gra po prostu w tą grę. Czasami nawet ciężko mam wejść, żeby zrobić daily.
To moje pytanie jest takie, jeśli ci się nie podoba, no przynajmniej nowy region, no ale wiadomo, że główne rzeczy się teraz w nowym regionie robi, to jeśli tobie też się nie podoba, to masz siłę jeszcze nie dość, że wchodzić na maina, to jeszcze wchodzić na drugie konto i zbierać primo? No ja bym się zesrał prędzej niż to zrobił. A co do lore Genshina, to mam totalnie wywalone, bo historie randomowych NPC-ów totalnie mnie nie interesują. To w sumie nie odpowiedział na to, czy pytał kogoś na forum, czy gdzieś tam. No ale to i tak jest whatever. Tylko czy on zdonajcił, czy sobie uzbierał, to się nie dowiemy. No bo jak mamy się dowiedzieć, no. No i to było tyle z komentarzy, reszta jest sensowna, nie ma sensu ich pokazywać. Kto myśli, to napisał fajny komentarz, nie ma sensu ich pokazywać. Ewentualnie tam coś im odpowiedziałem albo nie. Przypiąłem serduszko. No i co, kolejnej części raczej nie będzie. Chyba że znowu znajdą się jakieś śmieszne komentarze, na które będę musiał odpowiedzieć. Albo pokazać je w filmie bardziej. Mam aktualnie takie staty na Carlocie, no jest lipa, no.
I alone will decide whether it's for show.
Praktycznie wszystko trzeba wymienić. Tego, czego nie trzeba wymienić. Zobaczcie, ile crit rate'a się tu roluje. Nawet nie wiedziałem, że tyle się może rolnąć. No i co, to by było na tyle. To jest po prostu kontynuacja. To była po prostu kontynuacja. No uznałem, że muszę z tego zrobić content, a chcę to zrobić w miarę szybko. Może się jeszcze uda w miarę wyświetleń zdobyć. Chociaż wydaje mi się, że na pewno nie będziemy mieli... Nie uda mi się przebić tamtej bariery, no bo tamten film to wystrzelił. Ale to zobaczymy, nie? No i co? To by było na tyle. Piszcie komentarze jakieś fajne. <laughs> No i widzimy się w następnym, nie? Nara.